Siema, z tej strony Bloodyzeyezz, a to jest kolejny odcinek z SCP The Endurance. Tak jest, jakby miałem dzisiaj nagrać odcinek z Zbysiem, moim takim przyjacielem, nie? Znacie go pewnie. I no, mieliśmy dzisiaj nagrać SCP razem, ale próbowaliśmy 2 godziny i nam nie wyszło. Miałem takie lagi, nie? To była masakra. O Boże, nie, nie będzie dobrze. Ale dowiedziałem się dużo ciekawych rzeczy. Na przykład, bo tutaj pojawiło się coś takiego i to jest od komputerka. I trzeba z nim właśnie grać w kółko i krzyżyk, żeby mnie nie zabił podobno. Nie wiem, w ilu procentach to jest prawda, ale jak... No tak. O, i to jest coś takiego. I to trzeba grać w kółko i krzyżyk z nim. Ale trochę zepsułem chyba. Jaki... Ale jak na razie działa. O. Kurde. Komputerek mnie robi. Troszkę. Troszkę mnie komputerek robi. Ale to podobno nie jest ważne. Ważne, żeby po prostu z nim zagrać. O, przegrałem. <laughs> Dobra. Kurde. Dobra, jest git. It is good. It is good. Dobra. I ten, jednak 096 nie działa tak jak on się nazywał, Nightmarione. Bo jakby jak najeżdżam na niego myszką, to nic się nie dzieje. Idzie doktorek. Nie doktorek, Łazarz. Dobra, już chyba poszedł. Trzeba wyłączyć teraz światło. Kurde. RCX 91. Kurde, ej, ja się spalę. Ja się spalę. Dobra, jestem. Działa. Jezus!
Głupi komputer. Ale działa. Działa wszystko. Tutaj właśnie ten misiek i podobno działa jak Foxy z FNAFa 2. No, idź tam. A, teraz ja. Dobra. Idź tam. Nie wiem. Działa. Wygrałem. <laughs> Wygrałem. Wygrałem z komputerkiem, nie? Najlepiej. A, teraz on zaczyna. Key. Teraz on zaczyna. Jest git. Trzeba patrzeć, czy ten wilku nie idzie. Nasz kochany. Tutaj jest gnój. Ja sobie wyłączę to. Idę tu. Poszedł. Jakby nie usłyszałem go. <laughs> What? Zostaw to. To był komputerek. No i teraz. I trzeba patrzeć, czy nie idzie plaga, nie? Ej, ale skupienie w ogóle. Tak trochę. To? Kurde. Debil. Poszedł. Nie idzie plaguś sobie. Dobra, jest dobrze. Jest plaga? Nie plaga, kurde. Łazarz. Jak on się zaśmieje, to już poszedł. Światło. Prąd. Kurde, a ja wyłączyłem. Nie wierzę. No debil. RC X 91. <gasps> Ale na styk. Na styk.
Na styk. Shish. Wow. Wow. To co, próbujemy noc czwartą? Zresetuję nagranie na wszelki wypadek. Yo. Ej, napiję się w sumie. 5-litrówka, nie? Z wasze zdrowie. W ogóle zauważyliście? Bo ja zauważyłem, ale jeszcze ani razu mi nie zlagowało w ogóle. Nie? Że teraz ani razu mi nie wywaliło OBS-a. Bo nie wiem jaki to jest, nie wiem, od czego to zależy, bo po pierwsze to na pewno zaktualizowałem o jedną wersję wyżej OBS-a, bo jakby mam starą wersję, bo nowa wersja mi jakoś tak słabo działa. Tak mi strasznie zacina, bo wczoraj testowałem, nie? I jeszcze dzisiaj sobie zmniejszyłem bitrate o 1000. Teraz mam 2,5 tysiąca. Nie wiem, jak to wygląda, ale... Czy jest normalnie? Jest normalnie. Dobra, nie przedłużając, zaczynamy noc czwartą. To będzie masakra. Nie wiem, czego się spodziewać po tej nocy. Ale spodziewam się wszystkiego. No w sumie ta. W sumie wszystkiego się spodziewam. Bo wszystkie animatroniki tu chyba będą. Nie, to łącz komputer. RGPER. Nie. RG. RGP. Gdzie to jest? To R. Duże R. Dobra. Łączy się komputerku. Mój ty kochany. Najkochańszy na świecie. I teraz gramy w kółko i krzyżyk. What? O nie. O nie. O nie. Co tak słychać? Co tak słychać? A ty... Misio.
Poszedł. Jest git, pierwsza AM. A ja sram pod siebie. <laughs> Dobra, you win. Sobie trochę poczekamy. Sprawdzam. Nie ma gnoja. Ten już gdzie polas tej. Teraz to już trzeba patrzeć na niego. Masakra. Dobra. Ja sobie patrzę na tego. Kurde, nie wiem, co on robi. Ej, cofnął się. Dobra. Jest git. Ja może włączę prąd na wszelki wypadek. W sensie wentylację. Tamten jest gnój. You lose. No fajnie. <laughs> Może to wyłączę. Dobra, poszedł. Poszedł, dobra. Ja zaczynam. Gdzie żeś polas? Nie wiem, gdzie żeś polas. Tu chyba. Wyłącz. Najlepiej, żeby nie opuszczał piętra. EA Sports. Może jednak nie dzisiaj. Nie zrobię czwartej nocy chyba. Ale wiem, czego się spodziewać po niej. Wiem, czego się spodziewać. I będzie następny odcinek z tej nocy. Tak więc. Dzięki za obejrzenie, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, łapkę w górę i do zobaczenia w następnym odcinek. Na razie, pa!